Cześć, witam was wszystkich bardzo, to bardzo serdecznie, z tej strony vip, witam was w grze Lives Go On, czyli życie toczy się dalej. Yy, ogólnie rozegrałem sobie, mapka jest ogólnie jakaś kopalnia, chyba jakieś góry, jakiś zamek, jakieś coś, jakieś coś. W kopalni. Yy, no jest tu mapka trochę, trochę spora. Rozegrałem sobie kilka yy, rundek i wam zaraz pokażę, o co tutaj chodzi. Gościu nam spadł i się zabił. Teraz przyzywamy sobie drugiego rycerza, który wskakuje nam do tego jakże niesamowitego miejsca i przeskakuje te kolce. Mamy checkpoint i możemy sobie na przykład z nich most zrobić. O, na przykład most. Możemy po nich przebiec. Ale też można po nich przeskoczyć po prostu, że wybić się, po prostu tutaj jeden zginie i po prostu się wbijamy i zdobywamy pucharek. Y, ogólnie po-, początek nie jest trudny, nie wiem jak później. Przeszedłem kilka tylko tych. Zginęło teraz mi siedmiu żołnierzy i przechodziłem to w trzydzieści trzy sekundy. A ogólnie zginęło mi chyba dwóch i przeszedłem to w siedem sekund. Drugie, zginął mi jeden i przeszedłem to w dziewięć sekund. Mapka wygląda w ten oto sposób. Pojawiamy się tutaj. W samym początku chciałem to jakoś tak przebiec, ale no, że się nie dało. Trzeba to zaparkować na, na, na całkowicie i wejść tu. Tu chciałem od razu przebiec, ale się niestety tutaj też nie da. Tylko myślałem, jakoś bym go tu zabił. Więc tniemy się. Gościu pada. A i ogólnie za pierwszą mapkę dostajemy zamiast mieczy takie, taką buławę. Za to nie dostajemy nic dodatkowego. I zginęła nam tu jedna osoba i czas to dwadzieścia trzy sekundy, mimo że złoty. No. E, później mamy ko-, jakieś tam dodatkowe punkty w grze. Jakieś dodatkowe misje czy coś. Ja wam ogólnie pokażę to, e, tak jak ja to zrobiłem na samym początku. Jak ja to próbowałem. Widzicie, mamy miecz i mamy taki kask. Kask dostałem za, za teraz, za, za tą misję. Ten, ten nie ma nic. Fuck. Nie tak. Dobra, hop, hop. Skoczyłem. W ogóle to uderzyłem. Tak. Tu nie mogę wyjść, tam nie mogę wyjść. Dobra, idę do góry. Skoczyłem tu. I on mnie ze... O, o, ożar. I za to dostałem achievka i no. A ten ma buławę, widzicie.
Potem tak myślę, hmm, co by tu zrobić? Żeby to tak, może coś z nim trzeba zrobić. Stoję tu, stoję, coś go próbuję przepchnąć. Coś, coś, coś go próbuję uderzyć, myszka nie działa. Nic, nic. Tak myślę, hmm, jakieś kolce na ścianie. Zabiję się o nie. Hmm, nic mi to nie dało. W zasadzie. Ej, czekaj. Jak się teraz zabiję, to mogę to przejść. Jest, udało mi się to przejść. A potem to maniaczyłem, żeby to przejść jak najszybciej, bo tu się ogólnie też czas liczy i żeby jak najmniej razy zginąć. Ale to jest tylko taka moja pokazówka. Tutaj macie ogólnie mój czas, dwadzieścia sekund. I trzech mi tylko zginęło. Trzech? Trzech chyba maksymalnie. Z najmniejszych. Nie, tu. Tu, dwóch mi zginęło. No, no, no. I kolejna mapka, którą jeszcze przeszedłem. Która ogólnie nie jest trudną mapką, ale trzeba było rozkminić, jak i co przejść. Więc startujemy na dole. Hopla. Skakujemy sobie do góry. On się tak fajnie chwyta. Tu trzeba jednego zabić. Drugiego zabić. Ogólnie gra proponuje, żeby tutaj w prawo przesko- przeskoczyć, wiecie, tu na prawo. Tu się... Tam, ale no, niepotrzebne, bo tam jeszcze do góry można pójść po tego, tego ciepciaka. Tu trzeba poświęcić z dwóch, albo nawet z trzech. Wtedy on nas pożerł. I za drugim, za drugą grą po prostu, znaczy za pierwszym razem po prostu to tak przeszedłem. No nie. Pierwszym razem to tak właśnie przeszedłem. Żeby ogarnąć mapkę i żeby ten ciapciak mnie zjadł. Bo nawet nie wiedziałem, że ten ciapciak tutaj, tutaj, tutaj jest, ani nic. Po prostu mnie zażarł. Ale zaliczyło żarcie, potem przechodziłem to drugi raz. Dostaliśmy pucharem w łeb. I odjeżdżał. Tutaj mnie jeszcze nie było. dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć sekund proponowane i trzech do zginięcia. Hem. E, tu wyłącza ogień. Dobra, ja bym się tutaj ogólnie zabił, żeby wyłączyć ogień. Ym, jakoś bym tam do tamtego ciapdziala wskoczył. Ale nie wiem, jak do tego ciapdziala skoczyć. Po trupach? Czy tędy? Nie. Hmm. Wiecie co? Zrobię sobie fosę z tych.
Nie wiem, ja serio. Se... Jest! Żryj mnie ciepciale. No, trzeba po prostu poświęcić jednego soldiera. Aha, tutaj też nie wskoczę bez... Bez skocznika. Dobra, czyli gra mnie uczy, że mam wykorzystywać swoich do podsadzenia się. Gra uczy wystawiania sojuszników. Fajnie. O! Odblokowano nowych... Nakrycie głowy. Udało ci się nakarmić Jurka trzy razy. No to, to jest Jurek. No, to nie żaden Jurek jest. To jest prawdziwy Jurek z, Ju- z Jurkowic. Hełm samuraja. Jest wiele rodzajów wojowników, łącząc ich hełm z naszym... No, no, ja sobie tutaj będę przechodził to i w innych odcinkach będę wam pokazywał, jakie mi się udało osiągnąć rekordy. Więc możecie ogólnie obserwować albo... Tam jest dziabdzial na dole. Co to robi? To, to nie jest trudne. A tam jest dziabdzial na lewo. Żyli mnie. Dobra, hopla. Byłem samurajem! Hm, co teraz? Tu? Potrzebne? Um, mam plan. Patrz, tak. Tak. Tak, fuck. Dobre. Tropla! Wololo, ba, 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 ba. O, trzeba pomyśleć. I to już może trochę zająć. Ale mam złoto. Patrzcie. Jest, w, w, ale nie mam złota w tych zginięciach. Puchar z poziomu coś tam, topór. I dla samego siebie. Ale mamy pucharek. I w czasie też żebym się załapał. Widzicie? Widzicie? Udało mi się. Hmm. Co to robi? Wraca kulce. To co robi? Jedzie kolce. A tam jest dziabdzial, dobra. Czyli tam jest dziabdzial. Mi się udało teraz jakoś pojechać z kolcami. Czekaj. Ja to muszę jakoś... Co to robi? To mi podnosi te. Ja w taki sposób tego nie przeskoczę.
Halo, to się ciężkie zrobiło. Czekaj. Ja nie mieć planu. Hmm. Mam plana. Patrz ta. Patrz ta, patrz ta i się ucz ta. Wiem jak to przejść, ale nie wiem jak zdobyć dziabdziala. Dobra, wezmę sobie tutaj takich kilku żołnierzy. E, teraz trzeba ich posunąć. Teraz trzeba ich wywalić w tamtym kierunku. Dobra, wiemy już jak zdobyć nawet tego dziabdziala. Trzeba zrobić hop, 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 hop i hop. Żryj mnie. Jest! Ciężkie to było. Dobra, ja się dopiero rozgrzewam. Ciii. <laughs> Pięć wystarczyło zabić. No spoko. Ja to rozkminię, tak? Wow. Ja to rozkminię, tak? Tak. Dobra, to będzie ostatnie rozkminianie moje w tym odcinku. E, aha, to jakie to długie! Halo. Okej, to mi otwiera tego. Dobra, czyli tu trzeba iść w lewo. Żeby to mnie y, ciap, ciapnęło. Teraz moje z, main zwłok poleci mi, mi tu i mi to otworzy. Dobra. E, save'ik. E, nie tędy, bo ja muszę jakoś... Mam plan. To się zamknie. Teraz można wrócić. A, tam był dziabdzial u góry. Musimy tu wrócić. Tam był dziabdzial. Nie, sorry, nie dziabdzial. Jurek. To było proste. Udało ci się zabić pięciu rycerzy. Aha. No, ale mamy miecz piracki. Nie, ja tu chcę wrócić, nie miałem dziabdziala. Ja go muszę zdobyć. Robimy grę tak mniej więcej na full. Jak nie będę ogarniał, to wiecie. Dziabdziala otrzymujemy z tego poziomu. Albo to się uda, albo się nie uda. Nie wiem. Geronimo! Ideolo. Dobra. Hopla. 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 Hopla.
Turum, tum, turum, tum. Płytka Lady Patrycja Kubi, Kubiak. Właśnie ten, kim chodzę, tak, tak się nazywa. Tenta. No, mamy, mamy Jurka. Nakarmiliśmy Jurka. Można skończyć odcinek. O, łopata. Udało ci się nakarmić sześciu Jurków. Fajnie! Jej! Przecież jedenaście minut odcinka. Dobra. Jeszcze jedno, a tam była minuta piętnaście, to ja pewnie w trzy zrobię. Dobra, widzę Jurka, prawy górny. No tak, co my tu mamy? Tu nie mamy nic. Mamy łopatę. Yy, łopatę. Co to robi? Mhm. Aha. To mi co robi? Nie wiem. Dobra, wiem, co ja muszę chyba zrobić. Muszę chyba go dziabl, dziabla, nie. Coś takiego muszę zrobić. Teraz to mi co zrobi? Otworzy to do Jurka chyba. Dobra, otworzyło to do Jurka. Wcale. Halo. Ja tam muszę jakoś po ten kielich pójść. Jak ja mam to zablokować, żeby to nie było... Ja nie zdążę. Nie ma wafla. Teraz powiedzcie mi, jak ja mam... Jak ja mam tu kogoś zostawić? Jak ja tu mam kogoś zabić? Yy... Yy... Czekaj, myślę. Czekaj, myślę. Czekaj. Czekaj. Jakieś... Nowe? Nie. Hmm. Bo ewidentnie muszę otworzyć to, żeby tam pójść. Tak? Tak. Ron! Nie ma wacka. Jak to zrobić? Halo, panie kapitanie. Hmm. No bo to mi też nic nie daje. Ty jakoś... Jurek? Pomożesz mi?
Ja już wiem. Uuu! Nie wiem, czy to tak trzeba było zrobić, czy nie. I mnie to nie interesuje. Ale wiem, jak to, jak to szybciutko zrobić. Mnie to nie interesuje. Mnie to kurwa nie interesuje. Może wbić nim gwóźdź do trumny, tak. Ale ja to chcę zrobić na szybszym timingu. Na very szybszym timingu. Bo ja już wiem, jak to mam zrobić, patrzcie. Dobra. E, czyli tego tak nie zrobię, zacznij jeszcze raz. Bo tam jest druga ta. Dobra. A, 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 to rozumieć. Trzeba pierw dać to. Potem zrobić to. Potem zabić tego. Potem zrobić to. Potem można się szybko wrócić. Mamy dwa trupy, znaczy jednego trupa, bo ma, żeśmy jednego trupa tam rzucili. Teraz można zrobić to. Skoczyć, cuk, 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 cuk i cuk. Pięknie. I już drugim razem nie musiałem zdobywać, y, karmić Jurka, ponieważ Jurka żeśmy nakarmili w pierwszym podejściu. Tutaj, tutaj fiolet, tutaj fiolet. Mua. Niestety, to znaczy fiolet jest najlepszy, tylko że nie wiem, jak zdobywać fiolety wszędzie, więc kliknij dowolny klawisz. Jest. Więc no niestety, jak próbowałem przechodzić to na fiolet, to niestety mi się nie udawało. Ale złoto też jest dobre, bo fioletowy jest taki świetny, łoho, ho, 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 no, panie kapitan. Więc tutaj jestem świetny, widzicie? Widzicie? Dobra, ale mapa świata. Mm, więc wróć, menu, menu, halo menu chcę. No, mamy już dużo pucharów. Moi wojownicy yy, wyruszają na kolejne ataki. Osiągnięcia mamy. A poznam, mam poznać Jurka i ogólnie jest kilka osiągnięć, których nie zdobyłem. Suma ofiar sto pięć.
Galeria. A, mamy gościa z łopatą, gościa z toporem, młotkiem, Morgensternem, mieczem, hełmem wikingów, hełmem samuraja i tyle. Dobra, ale tutaj wam podziękuję za oglądanie, więc dzięki za oglądanie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie i napiszcie, czy chcecie taką grę. Nie wiem, czy ktoś to w ogóle ogląda, czy nie. Czy ktoś dotarł do tego momentu, czy nie. Ale jak ktoś dotarł, to możecie napisać, czy wam się ta seryjka podoba, czy nie, bo mnie się ta gra podoba, mnie wciągła nawet, jest ciekawa, mimo że jestem durny i będę mieć problemy pewnie z późniejszymi poziomami, ale ciii, więc dzięki za oglądanie, pa pa.